Panie sierżancie, prokuratura rejonowa w Wałbrzychu prowadzi śledztwo związane z umieszczeniem atrapy ładunku wybuchowego pod samochodem pana prezydenta Romana Szełemeja. W tej sprawie jest jeden wątek, który szczególnie bulwersuje radnych opozycji, ponieważ oni w tej sprawie są słuchani jako świadkowie. Dlaczego?
Faktycznie takie śledztwo jest przez prokuraturę rejonową w Wałbrzychu prowadzone. Dlaczego te osoby są przesłuchiwane, tego zdradzić nie mogę, z racji, że całe śledztwo jest objęte oczywiście odpowiednią tajemnicą, która ma na celu zabezpieczenie wszelkich śladów. Natomiast uważam, że generalnie dobrym jest, że są przesłuchiwane osoby. Są to tylko i wyłącznie osoby przesłuchiwane jako świadkowie, więc po prostu prokuratura, jak i policja dąży do tego, żeby dowiedzieć się ewentualnych informacji, uzyskać, kto może być sprawcą takiego zdarzenia, a myślę, że wszystkim nam zależy na tym, żeby się dowiedzieć, kto mógł być ewentualnie sprawcą takiego przestępstwa.
Panie sierżancie, radni podnoszą, że nie, całkiem niedawno pan prezydent był obiektem no, takich agresywnych pikiet związanych ze środowiskiem antyszczepionkowym i, i że to tam powinno się szukać ewentualnych informacji dotyczących właśnie tej atrapy ładunku wybuchowego. Czy policja w tym środowisku szuka informacji?
Czy w tamtym środowisku są poszukiwane informacje, tego po raz kolejny zdradzić nie mogę, z racji, że to wszystko jest objęte tajemnicą. Natomiast wszystkie tropy, jakie się pojawią, na pewno zostaną rozwikłane przez policję i prokuraturę. Wszystkie tropy będą badane i odpowiednie osoby będą e, przesłuchiwane. I to tyle, co możemy tak naprawdę na ten temat powiedzieć. Jeśli pojawią się kolejne osoby, to te osoby też będą przesłuchiwane, tak jak powiedziałem na starcie, żeby rozwiązać to zdarzenie. Szczególnie, że mieliśmy w przeszłości różne zdarzenia, również napadów na prezydentów, choćby cofnijmy się do tego, co się działo w Gdańsku. Wszystkim nam powinno zależeć na tym, żeby znaleźć sprawcę takiego zdarzenia.
Czyli rozumiem, że te działania są absolutnie szablonowe i, i radni nie powinni się czuć z tego powodu jakoś politycznie szykanowani.
Absolutnie nie. To są kompletnie normalne, e, chciałoby się powiedzieć wręcz rutynowe działania w przypadku takiego przestępstwa. Wszystkie osoby, które mogły być w otoczeniu, które mogły posiadać jakieś informacje, są przesłuchiwane. Są to osoby przesłuchiwane w charakterze świadka, więc nikt, nikt im nic nie, nie zarzuca. E, chcemy po prostu się dowiedzieć, co mogli widzieć, czy może coś wiedzą. Czasami coś, co dla nas jako dla świadka wydaje się nieistotne, dla osoby, która ma pełen pogląd i pełen obraz sytuacji, jest w stanie to poskładać w jakąś całość i rzutuje to wtedy na postępowanie. Dlatego te osoby są przesłuchiwane i zadawane są im różne pytania.